Cześć, witajcie, a to jest kontynuacja naszej krótkiej, yy, naszego krótkiego dema Amnesia. Yy, I jest dzisiaj ze mną, ponieważ ja się strasznie boję, Martyna.
Rękę się.
Yy, Okej. Może sobie kontynuujemy tą rozgrywkę. Okej. Okay. Boże, Boże, Boże. Dzięki, że ze mną jesteś, bym nie wytrzymała. Okej. Okay. Gdzie tu ja... Dobra. Yy, mamy całą oliwę. There is no... Aha, bo ja już brałam. Nawet nie wiem jak. Tu jest takie coś, czego się nie da tego stegować. Okej, okay, dostałam jakieś... Yy, tutaj. The rope won't pull the hatch open. Something must be clogging uh, the pulley. Okej. I mój mózg świruje, jak zawsze. I czekajcie, bo coś jeszcze chyba mam w notesie. Yy, nie ogarniam, gdzie ja co mam. Czekajcie, tutaj. Nie mam nic, nic nie mam kompletnie. A coś mi się pojawia. Chociaż mi... Ej, to ty wydawałaś taki dźwięk?
Co?
To ty wydałaś jakiś dźwięk?
Jaki dźwięk?
Coś słyszałam.
To ja wydałam ten dźwięk.
Słuchaj, zaczyna...
Wyśmiewałam cię.
Co?
Tak, to ja wydawałam ten dźwięk.
Na taki.
Taki, nie, to był taki bardziej wydały.
Okej.
Okej. Mhm.
Walę to, te półki, <laughs> te wszystko, wyłączam tą grę.
No graj.
Masakra, może czekaj, ja sobie tu stanę na tym. Czy to coś jest? Coś, coś. Coś, co mogę sobie... Ja, a ja mam to pokrętło przekręcić. Okej. Dobra, no to idziemy tak do tego strasznego czegoś. Idziemy. Jezu! To mnie bije! Idę stąd. Idę stąd i walę wszystko, idę stąd.
Mogę
Jezu, nie, ja nie mogę po tym chodzić.
Głupia.
<laughs> Nie mogę.
Co cię bije?
Zostaw mnie. Idę. Idę stąd. Skończę dzisiaj tą grę, skończę ten drugi odcinek, bo już chcę ją skończyć i chcę rozpocząć inną. <laughs> Ale to już nie wiem kiedy. O, fuck.
Czekaj.
Jezu. Jezu, nie, Martyna mnie zostawiła. Jezu, słuchajcie. Ja się po prostu tutaj wykrwawię. Zostaw mnie! Ty pójdź! Idź stąd. Dobra. Wyjdź stąd. To coś mnie zaraz zabije. Okej. To mi dało. Spierdzielam stąd. Spierdzielam stąd y, czym prędzej. Bo się po prostu zesikam ze strachu. I tam jest dość daleko to. Dobra, pierdzielę to. Zostaw mnie. Padnę, słuchajcie, padnę. No i padłam, świetnie. Śpię. Tak?
E, tu jest ta dźwignia. Słuchajcie, przepraszam tak, że mało mówię, ale sami widzicie, co tu się dzieje. I ja po prostu... Ja nie wyrabiam. Nie dosięgnę tam? Nie, słuchajcie. Nie, to jest... Ja się napiję. To jest po prostu mega niewiarygodne, że ja odważyłam się zagrać w amnezję, którą nie potrafię przejść. I to coś tutaj na mnie czeka i chce mnie zeżreć żywcem. I to nie jest fajne <laughs> uczucie, jak ktoś mnie chce zeżreć żywcem. Okej. Dobra, na speeda, dobra? Zrobimy to. Kuźwa. Musiałabym tam wrócić. Gdzie ja mam iść teraz? Tam. Dobra.
Nie, słuchajcie, masakra. Dobra, walę to, pierdzielę, idę dalej. Okej. No i co ja tutaj mam zrobić? Dobra, jakoś tam. Dobra. Może trzeba się wrócić? Może, co, może ja coś pominęłam? Nie wiem. Czekajcie, weźmiemy sobie jakąś książkę. Ja.
Nie no, świetnie, po prostu bajka, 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 bajka i tylko najgorsze jest to, że oliwa mi się wyczerpuje. Słuchajcie, zrobimy tak. Ja zrobię sobie tutaj stopa i wrócę do was zaraz, jak rozkminię, o co tu chodzi, więc trzymajcie się, znaczy do zobaczenia.